Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj odcinek związany z procesem nauki. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, opowiem Ci, czym jest metoda pomidora, a tak w zasadzie pomodoro. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje proces, według której uczę języka hiszpańskiego. H to skrót od słowa hiszpański. Odcinki językowe są na podcaście bardzo często, masz okazję uczyć się ze mną języka hiszpańskiego. O, obyczaje. Opowiadam Ci wiele informacji na temat tego, jak żyją Hiszpanie, tego, jak się zachowują, jakie są ich obyczaje, bo to jest nieodzowny element nauki języka. A P to skrót od słowa proces, czyli proces nauki. Bardzo często mamy problem z tym, jak w ogóle uczyć się języka hiszpańskiego. Także dzisiaj odcinek właśnie na temat tego, jak uczyć się języka hiszpańskiego. ¿Preparado? ¿Preparada? Empezamos! Metoda Pomodoro. Co to w ogóle takiego jest? Zastanawiałam się długo, jaki nagrać odcinek właśnie w tym tygodniu i myślę, że dużo osób pewnie albo jest jeszcze w stanie dosyć takim ciężkim w związku z obecną sytuacją, albo już powoli dochodzi do siebie, albo po prostu stara się żyć. Myślę, że większość z nas po prostu chce jakoś żyć normalnie, ale po prostu czasami się nie da. Praca musi się zrobić, nie da się nie pracować, ale też jest bardzo ciężko nam się skupić na pracy. Myślę, że większość pewnie ma podobnie. Natomiast, no właśnie, dzisiaj postanowiłam, że opowiem Ci o metodzie, o której pisałam na swoim blogu już jakiś czas temu, więc jeśli nie masz możliwości słuchać tego podcastu, to zapraszam Cię do tego, żebyś poczytał po prostu, czym jest metoda Pomodoro, ponieważ na mojej stronie www.paulinapiecyk.com w zakładce blog masz właśnie wpis związany z tym, czym jest metoda Pomodoro. Ja nazywam to po prostu metodą pomidora. Zacznę tak ogólnie w ogóle, co to za metoda i skąd to się wzięło. Włoski wynalazca, <laughs> a tak naprawdę po prostu jeden z Włochów wymyślił metodę Pomodoro, stąd też nazwa brzmiąca po włosku. I pochodzi ta nazwa od niczego innego jak od timera kuchennego, który był w kształcie po prostu pomidora. Timer kuchenny to jest coś, co odmierza czas. I tak, dzisiaj będzie właśnie trochę opowieści o tym, jak odmierzać czas i jak robić coś. Ponieważ sama borykałam się z tym, że ciężko było mi się skupić, a robota się sama nie zrobi i trzeba po prostu ją zrobić. Domyślam się, że u Ciebie też tak jest. To myślę, że to może być czymś, co może choć trochę uratuje Cię w tym czasie, który właśnie obecnie mamy.
Co należy zrobić? Jeśli nie jesteś w stanie się skoncentrować, nie jesteś w stanie się skupić, to po prostu musisz wziąć stoper. To nie musi być oczywiście ten stoper kuchenny, to może być zwykły stoper, który masz po prostu w komórce. Nastawiasz go na 25 minut i pracujesz przez 25 minut tylko nad tym, nad czym masz pracować, czyli koncentrujesz się tylko i wyłącznie na tym, co masz zrobić. Oczywiście ja będę tutaj nawiązywać do języka hiszpańskiego, ale na razie ogólnie opowiem Ci, na czym ta metoda polega. 25 minut po prostu pracujesz, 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 dzwoni dzwonek, czy tam dzwoni budzik i robisz sobie 5-minutową przerwę. Nie wiem, musisz iść do toalety, musisz się rozprostować, przewietrzyć, wyjść z pokoju, czy tam wyjść z swojego pomieszczenia pracy i wrócić. I robisz kolejny taki sparring 25-minutowy, również z zegarkiem w ręku i pracujesz przez 25 minut. Takich sesji powinno się zrobić kilka, niektórzy mówią 4, niektórzy mówią 6. Ja uważam, że należy zrobić tyle sesji, ile jesteś w stanie zrobić, to znaczy oczywiście nie więcej niż te maksymalnie 6. Po takiej ilości sesji należy zrobić sobie dłuższą przerwę i właśnie mowa jest o tym, żeby zrobić sobie 30-40 minutową przerwę. Uwierz mi, że sama sprawdzam to każdego dnia. Czasami mi się nie chce, bo czasami mi się wydaje, a dzisiaj po prostu sobie popracuję, ale wiem, że o wiele efektywniej pracuje się, robiąc sobie właśnie takie przerwy 5-minutowe po 25 minutach pracy, ponieważ nasz mózg rzeczywiście bardzo szybko się przeciąża i tobie się może wydawać, że przez 2 godziny pracujesz i jest okej, ale po 2 godzinach, czy nawet <laughs> krócej, nawet po godzinie czasu już spada ci taka efektywność, że nie robisz tak dużo rzeczy po godzinie czasu, niż jakbyś zrobił sobie właśnie sesję 25 minut, 5 minut przerwy i 25 minut. Ta 5-minutowa przerwa po prostu robi robotę. Jak to teraz przełożyć na naukę języka hiszpańskiego? Bardzo prosto. Domyślasz się pewnie, co powiem dalej. Ale ja powiem więcej. To nawet nie musi być 25 minut. Jeśli naprawdę znajdziesz 15 minut na hiszpański, ale taki naprawdę 15-minutowy sparring z zegarkiem w ręku. Niech to będzie z zegarkiem w ręku, niech to nie będzie żadne bujanie się po różnych stronach internetowych i sprawdzanie poczty i tak dalej, tylko po prostu odcinasz się od wszystkiego, bierzesz stoper, włączasz 15 minut i zasuwasz z hiszpańskim. Jeśli stosujesz moją metodę, czyli 15 minut hiszpańskiego dziennie, to to ci wystarczy. Ale po co ten budzik? Po to, żebyś ty wiedział, że masz tylko 15 minut, że w te 15 minut musisz się sprężyć i musisz naprawdę zrobić na maksa tyle, żeby to było 15 minut. Bardzo często zdarzy ci się tak, że to będzie więcej niż 15 minut i to jest fantastycznie. Czasami zdarzy się tak, że będziesz czekać do tych 15 minut, bo nie wiem, na przykład wyrobiłeś się wcześniej, bo miałeś zrobić tylko, nie wiem, kilka rzeczy z hiszpańskiego. A czasami będzie trzeba zrobić rzeczywiście sobie sparring trochę dłuższy, więc jeśli 15 minut się u ciebie sprawdza, to adelante. Ja nie mam z tym najmniejszego problemu. Najważniejsze jest to po prostu to robić. Robić codziennie, i po prostu robić. Więc czasami jest tak, że szukamy złotego środka, jak uczyć się tego hiszpańskiego, jak tu znaleźć rozwiązanie na tą naukę. A największym problemem jest co? Po prostu zabrać się do nauki. Największym problemem jest zabrać się do nauki. Myślę, że większość z Was się ze mną zgodzi, że jak już zabierzemy się do nauki, to już po prostu idzie. Więc postaraj się w tym tygodniu, tak dla eksperymentu, przetestować metodę Pomodoro i po prostu zabrać się do nauki. Mam nadzieję, że to pomoże Ci w ogóle, żeby się wziąć do nauki języka hiszpańskiego i mam nadzieję, że to też pomoże Ci trochę bardziej skoncentrować się na tym, żeby po prostu się pouczyć hiszpańskiego i nie robić nic więcej. Nie robić nic więcej, odciąć się na te 15-25 minut i po prostu zrobić hiszpański albo zrobić swoją pracę. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie dzisiaj użyteczne i dasz znać, czy udało się sprawdzić, czy nie udało się sprawdzić metody Pomodoro. Pamiętaj, że z każdym odcinkiem językowym masz kartę pracy. W odcinkach obyczajowych lub takich, które są związane z procesem nauki, przeważnie nie ma takich kart pracy. Natomiast jeśli masz ochotę wskoczyć do mnie na stronę i poczytać właśnie na temat metody Pomodoro i wielu, wielu innych rzeczy, ponieważ blog coraz bardziej się rozrasta, to zapraszam Cię bardzo serdecznie www.paulinapiecyk.com i zakładka blog. To tyle na dzisiaj. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.